Round two.
Bro, are you flirting with my sister?
Yes, I am.
Do you want to die?
Yes, I do.
Wait, what?
See ya!
Oh my god!
Sonic! Take me, sweet dad!
Sonic says, if you're bored, punch an orphan. What are they gonna do, tell their parents?
Synu, jak ja cię pierdolę, będzie pu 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 pu, kurwa, pu pu pu, skurwysynu.
Kurwa, no nie. No po prostu kurwa, no nie.
Kurwa, znajdę i ci łeb odpierdolę bagnetem moim francuskim, ty skurwielu!
Dobry wieczór, posterunkowy Pitbull, alkohol, narkotyki.
Dzięki, my wszystko mamy.
A kto jest gospodarzem imprezy?
Ja!
Przecież pan jest kompletnie pijany.
A pani jest brzydka. A ja jutro będę całkiem trzeźwy.
Gościu, jak nie chcesz spędzić roku na dołku, to wołaj właściciela lokalu.
Szwagier! Szwagier!
Co? Są dziwki?
Nie, ale jest policja.
Kto zamawiał?
Sąsiedzi, proszę pana.
Sąsiedzi zamawiali, to niech sąsiedzi ruchają.
Are we enemies? No. Are we friends? No. Are we gay? Yes.
All right, class, today we're going to be welcoming a new student into our class. Everybody meet Jaquavius Thompson. Nah, jit, ugly. Nah, shawty in love. Hey, uh, guys, cut it out. Nah, the teacher jealous. Um, you told us to welcome the new student. I'm gonna make him feel real welcome, all right? Uh, no, no you won't. But you told us to. Oh, uh, yeah, you kind of did. Jamal, get out. Nah, jit, tripping. LaShonda, you are not to talk, look at, or even breathe the same air as the new student. You understand? Nah. Whatever.
Noce nie bywają spokojne, będzie trzeba, to pójdę na wojnę.
Zdałem sobie sprawę z głupoty swych słów.
Na prawo, na pierwszym piętrze zamordowali dwie młode dziewczyny, a na lewo mieszka boss, który nienawidzi kurwa Niemców, bo mu zabili dziadka kurwa. S S mani. Na pierwszym piętrze mieszka dealer, który sprzedaje narkotyki.
Hi, my name, hi, my name, hi, hi, my, hi, my name, hi, my name.
Co mamy teraz? Historia. <laughs> Z tym tępym chujem. Dzień dobry. Damian, pokaż mi zadanie domowe. Spierdalaj. Co ty powiedziałeś? Idziesz do dyrektora. Petardę mi opierdol. Wyjazd z sali. No to se w kiblu zapalę.
Co jest kurwa? Nie, tylko nie teraz. Dobra, uspokój się. Myśl o czymś smutnym albo śmiesznym. To nic nie daje. Dobra, zasłonię go rękami.
Młody człowieku? Tak, tak, o co chodzi? Ale on jest wielki.
O ja pierdolę.
A, ale nie wiem, o czym pani mówi. Bóg jest wielki. Przekażmy sobie znak pokoju. E, wie pani, ja nie mogę. Czyli co, masz coś do mnie? Nie, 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 broń Boże! Chodź na solo, frajerze! Ale co pani? Pultasz się obstrańcu? Co tu się dzieje? Ten frajer nie chce mi przekazać znaku pokoju. Ewidentnie go coś swędzi. Nic mi nie swędzi! To dlaczego, młody człowieku, nie chcesz podać dłoni? Bo nie mogę! I proszę, nie trzymaj rąk na kroczu, gdy ze mną rozmawiasz. Nie mogę, no! Trzech pa! O, w dupę! Co ty tam masz? Masz w spodniach broń? Nie no, ja... ja jestem chory! Policja, z tej strony proboszcz, zgłaszam napad na kościół z bronią w spodniach. Że co, kurwa?
A duża to broń?
Nie, taka jakaś mała pukawka. Ministrancie, obezwładnić frajera!
Kowalski! Siemanko.
Doris!
Pierwszy dzienniku survivalowego. Moi kompani mnie opuścili.
Bob, stoisz dosłownie za nami.
Muszę...
Jesteśmy kurwa dosłownie obok ciebie, chodź do nas.
Dzień trzydziesty dzienniku survivalowego. Odnalazłem moich przyjaciół.
People always ask me, is it pronounced Brigitte or Brigida? And I always tell them the same thing. How dare you speak to me?
Freddie, you're supposed to be on lockdown. Vanessa. Cieniutkie plasterki chrupiącego ziemniaczka. Ziemniaka nacinam.
Shut up! I'm so fucking scared right now, you shut up!
We're only playing.
Co jest? Nie, ty idioto! Ty debilu!
Hey, what y'all get for number twelve?
I got eighteen. I got nine point five. I got Abraham Lincoln for some reason. I
Nie możesz mnie tak...
Zasada numer pierwsza. Nie będziesz pouczał króla swego. Zasada numer druga. U? Daj mi to.
Tragic events in history. Sonic's death. When jumping out of a plane, he forgot his <laughs> parachute and fucking died.
Pan Jacek, pan Arkadiusz i pan Wojciech są szkodnikami.
Nie.
Tak.
Pączki! Nie no, ja teraz trzymam dietę. Chociaż jednego to można zjeść. Kto zrobił tego pączka?
Ze sklepu za trzydzieści pięć groszy z chemią.
Proszę im powiedzieć, że są genialni.
Miłosz, który to?
Ósmy. Ale raz w roku to można. Proszę pani, można iść do pielęgniarki?
A co się dzieje?
Będę żygał.
Skip, skip. But when does this game get fucking good?
Hmm, narysuję coś dla mamy, na pewno się ucieszy.
Mamo, mam dla ciebie rysunek. Rysunek dla mnie? Naprawdę nie spodziewałam się. A co to jest? To jest kotek. Kotek! No popatrz, mogłam się domyślić, przecież to od razu widać. Synek, ty to masz talent. Może jakimś artystą zostań. Jejku, w życiu większych bazgrołów nie widziałam, beztalencie zasrane. Mamo, ale ja dalej tutaj jestem. Chłopie, nie przesadzaj, masz już dwadzieścia jeden lat.
Marian, to jest jakby luksusowo.
Jebać Putina, kurwę i skurwysyna. Jebać Putina, co znów wojnę zaczyna. Jebać Putina.
Co tak jebie?
Yy, nie wiem.
Ale kurwi!
Może z kibla czy coś?
Nie o to chodzi! To jakieś takie perfumy chyba dziwne.
Jak dziwnie?
To ciebie tak kurwi.
Przecież ładne są.
Czym ty się psikasz? Co za pojeb? Ty się, człowieku, czujesz?
Czyli nie używałeś jeszcze tej perfumy?
Nigdy w życiu bym takiego czegoś nie użył.
Za nic bym się nie popsikał. Ty to masz gust. To ja mam gust, mówisz?
Trzeba być niezłym pojebem, żeby taką perfumę sobie kupić.
To jest twoja perfuma, zjebie.
No jasne.
No leżała w twoim pokoju i chyba nie była jeszcze używana.
Yy, które niby?
Taka czerwona.
O kurwa.
I ty mówisz, że ja mam zjebany gust, a sam sobie kupujesz perfumy, które jebią gównem.
Customer service. I say, I give in C P R. I say, dick, I give in C P R.
What I do?
Just go to the office.
What I do?
Go, just go.
What I
Freddy, you're supposed to be on lockdown.
Vanessa, I...
Lepiej nie pij za dużo soku, bo jest w nim więcej cukru niż ci się wydaje.
She is such a bad bitch, though.
Usuńcie, usuńcie mnie, bliska, usuńcie mnie, usuńcie mnie, usuńcie mnie, usuńcie mnie, usuńcie mnie.
My name is Peko Pekoyama. I will not allow that!